Usuń ścięgno z piersi kurczaka i gotuj we wrzącej wodzie, po 3 minutach z każdej strony. Pokrój filet z kurczaka na kawałki. Umieść plastry bekonu na obwodzie szklanki. Obierz ziemniaki ze skórki. Umyj w wodzie. Osusz papierowymi ręcznikami. Pokrój ziemniaki w cienkie plasterki. Umieść na bekonie. Dopraw czarnym pieprzem, sól, słodka papryka. Umieść pierś z kurczaka. Posyp mozzarellą startą na dużych oczkach. Napełnij szklankę, na przemian układając te same warstwy. Owiń bekonem. Wyłóż blachę papierem do pieczenia. Odwróć szklanki na blachę do pieczenia. Włóż blachę do piekarnika. Wyjmij szklanki. Piecz przez 35 minut. Obierz marchewki ze skórki. Zetrzyj na tarce. Umyj ogórki w misce z wodą. Zetrzyj ogórki na tej samej tarce. Umyj pietruszkę w wodzie. Osusz papierowymi ręcznikami. Posiekaj pietruszkę drobno. W misce z greckim jogurtem dodaj majonez. Wyciśnij sok z cytryny. Dodaj kilka ząbków czosnku startego na tarce. Miód. Dopraw płatkami ostrej papryki, sól, czarny pieprz. Wymieszaj sos. Następnie wymieszaj z sałatką. Gniazda z bekonu nadziewane ziemniakami, piersią kurczaka i mozzarellą nie mogą zabraknąć na świątecznych stołach. Wyglądają świetnie, smakują fenomenalnie i pasują do każdej świeżej sałatki.